Cześć kochani, e, moi drodzy, przychodzę do Was z, den, z Denkiem, czyli z projektem takim, e, e, jakie kosmetyki zużyłam w miesiącu październik. Nie będzie to duże denko, ponieważ byłam na urlopie, byłam w Austrii, byłam w Polsce, więc dużo tego tutaj nie zużyłam, a wiadomo, e, wszystkiego nie zwoziłam, nie zwoziłam tych śmieci. E, także kochani, zapraszam do oglądania. Weźcie sobie, zróbcie może kawkę, herbatkę. E, polecam e, wypić właśnie do tego coś. E, wypijcie ze mną tą kawkę. Mm. Tylko wychodzi na to, że ja kawki nie mam, bo już dzisiaj wystarczająco wypiłam kawek. Kawek wypiłam wystarczająco, ale mam jeszcze energetyka bez cukru. Nie piję ich dużo ostatnio, ale dzisiaj jest taki dzień szary, ponury, aczkolwiek u mnie w głowie nie jest ponuro. Jestem z mega pozytywnym nastrojem, vibe'em. Tak w skrócie jeszcze Wam powiem, co u mnie. No to w sumie dobrze. Jeszcze oficjalnie pracuję, także jeszcze, jeszcze gdzieś ta praca jest. Jestem przed spotkaniem w urzędzie pracy, więc coś tam będę mogła Wam dopiero później powiedzieć. Zależy też, kiedy dodam ten film, kochani, ale wszystko zmierza ku dobremu i, i stwierdziłam, że to będzie najlepszy czas teraz w najbliższych dwóch miesiącach, żeby te takie kursy zakończyć. Wiecie, rozwój osobisty to jest jednak coś ważnego. Stale się rozwijam, jeśli chodzi o takie kierunki artystyczne. Co chwilę coś nowego się nauczę, dużo komponuję sama, muzykę tworzę i tak dalej, więc gdzieś tam w tym kierunku zamierzam iść. Także pokrótce u mnie wszystko w porządku. No ale skupmy się dzisiaj na denku. W osobnym vlogu Wam opowiem więcej, ale mam się świetnie. Oprócz tego właśnie choróbska. Teraz kilka filmików nagrywam w ten sam dzień, No bo nie ukrywam, raz, że to jest czasochłonne, wiecie o tym doskonale, a dwa, no nazbierało się tych gadżetów do nagrania, a chcę w końcu, w końcu ogarnąć chatę na vlogmasy. Czas spakować wiosnę, lato i jesień do kartonów, bo w sumie mam no, te żółte, żółte poduszki za mną, no już no nie powinny być żółte, ale powiem Wam szczerze, że ten kolor jakoś mega wpływa na mój nastrój i się czuję znakomicie z tym kolorem i stwierdziłam, że po zimie, już tak na lato, na wiosnę bardziej, kupię sobie chyba zasłony żółte albo takie żółte z jakimiś, albo po prostu z akcentami żółtymi, bo jakoś mnie tak pozytywnie nastraja ten kolor. No a dzisiaj krótko z denkiem, dlatego trochę przedłużam film. Pierwsze, co trzymam w ręce, to koncentrat do płukania z firmy Eden z Biedronki. Powiem Wam, że zapach był bardzo ładny, ale, ale, <clears throat> ale są lepsze zapachy. Czy polecam to? No to tak, no nie wiem. Teraz wyczyściłam pralkę, więc pranie powinno ładniej pachnąć, a ja tym koncentratem prałam bardziej takie rzeczy jak ścierki i tak dalej, <laughs> zamiast ciuchów, więc Wam do końca nie powiem. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy wypierzecie ścierki, mopy w praniu, czy po prostu macie takiego jednorazowego użytku i wywalacie. Um, nie wiem, no ja piorę. Przecież to nic się nie dzieje, w, w, w sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopniach wyparzy to, więc papier do dupki puchatej, standardowo. O, coś fajna rzecz, co użyłam, maseczkę z Eveline wyrównującą koloryt z witaminą C, z kwasem ferulowym. Kochani, bardzo fajna maseczka. Jak ją nałożyłam, to miałam takie uczucie mega odświeżenia na twarzy. Faktycznie ten koloryt twarzy, no jakby faktycznie się wyrównał. Nie wiem, jak to ująć.
I jest to maseczka do skóry szarej, pozbawionej blasku, z widocznymi oznakami zmęczenia, o nierównym kolorycie, jest z kwasem ferulowym, rozjaśnia przebarwienia oraz odczuwalnie poprawia elastyczność skóry, wzbogacona o niacynamid, widocznie rozświetla i wygładza. Efekt: świeża, wypoczęta, pełna promiennego blasku cera każdego dnia i coś w tym jest, no tak czułam się, no i faktycznie tam, gdzie jakieś miałam przebarwienia, wiecie, potrądzikowe, w, w te dni kobiece, przed dniami kobiecymi, wysypuje mnie na twarzy i to jest normalne u mnie i rozjaśniło te takie małe przebarwienia, gdzieś tam mi się porobiły, faktycznie rozjaśniło, także mogę polecić faktycznie tą tutaj maseczkę. Coś, czego nie polecam, znaczy wiecie, każdy rodzaj skóry jest inny i jednym będzie kosmetyk odpowiadał, a drugim nie. To jest tutaj Reinigungsmilch, mleczko czyszczące z Today i powiem Wam, że y, chusteczki nawilżające, y, chusteczki te mokre do twarzy z tej firmy, jak używam, nic mi się nie dzieje, ale po tym mleczku mam tak czerwoną twarz, y, że zaprzestałam używania tego, trzy razy sprawdziłam, czy na pewno to ten kosmetyk i od razu po tym kosmetyku, jak umyłam nim twarz, miałam czerwone plamy. Tak jak czasem mam tutaj, tu, ale to bardziej z takiego jakby podekscytowania, bardzo często mam takie plamy tutaj na dekolcie. To tak miałam na twarzy po tym mleczku, no i po prostu coś mnie tutaj uczuliło. To jest olejek z migdałów i może to te migdały, chociaż jak jem migdały, nic mi się nie dzieje, także nie wiem. Ja bym się zastanowiła nad tym kosmetykiem, a kupiłam go na szybko, bo już nie miałam żelu do twarzy. Muszę się w końcu wybrać do jakiegoś takiego sklepu typu Rituals i tak dalej i znaleźć odpowiedni dla siebie kosmetyk. Żel myjący do twarzy na co dzień. Kosteczki do kibelka, W C Friz i, i powiem Wam, że to jest ocean o zapachu oceanu i kolorystycznie też ocean. I to są w sumie ulubione kostki do kibla. Jeszcze fajne są te z cytryną. W ogóle jak mogą być ulubione kostki do, <laughs> do kibla, ej? E, kochani, mm, to już ten wiek. Tak, to już ten wiek, że są e, ulubione kostki do <laughs> kibelka.
E, płyn do naczyń, bo jak co denko SantiTis mówi, że jest zmywarą, to mm, Ludwik miętowy. Nie lubię Ludwika, no ale miałam od mamy, co <laughs> oczywiście zużyłam, ale nie przepadam za Ludwikiem, wysusza dłonie. E, Denka zawsze nagrywam, jak mam nieposprzątane w mieszkaniu, bo e, <laughs> e, zawsze jest syf, widzę tu papier toaletowy, pap... Ile? A nie, to jest e, ręczniki papierowe, ręczniki papierowe, papier toaletowy, papier toaletowy, ale w ogóle z Austrii przyjechał jeden ym, z nami. Tak, w ogóle śmieszne to było, pani wchodziła do nas do e, tego apartamentu, ale żeby papier uzupełnić, to nam nie uzupełniła. E, <laughs> Także przy, przypadło nam kupić. A wiadomo, e, pojedynczo nie ma papierów, więc wzięliśmy ze sobą. A co? No i to, co mi się tutaj wylało, to słuchajcie, ym, słuchajcie, miałam, miałam nie mówić słowa słuchajcie. Ktoś mi zwrócił w ogóle uwagę, że często mówię słowo amazing i słuchajcie, ale słowo amazing to, y, to już zostanie chyba tak ze mną już tak na zawsze. Y, ale to słuchajcie, faktycznie y, muszę się oduczyć, więc chyba ani razu nie powiedziałam do tej pory. E, To jest e, body lotion e, z Garniera. Nienawidzę, nienawidzę tego kosmetyku. Dlaczego ja go wła- właściwie kupiłam? Dlatego, że nie byłam w sklepie kosmetycznym i było tylko to w Rewe. Lubię jednak ciałko nasmarować. No i niestety raz, że do niczego w ogóle zapach. Powiem Wam, że jakoś piekła mnie skóra po tym, także ja nie polecam Garniera. Także to, co mogę powiedzieć o tym kosmetyku, to po prostu mnie gdzieś tam skóra piekła, nogi mnie piekły, więc no nie jest to body lotion dla mnie, więc szczerze mówiąc wylałam go, wylałam, bo no nie będę czegoś używać na siłę, więc uważam tutaj za stratę pieniędzy. Kolejną rzeczą to mydło, mleko i miód z Safiny, też dostałam od mamy, więc zużyte. No i mówiłam o tych właśnie chusteczkach nawilżających i po nich mi się nic nie dzieje, a po tym mleczku czyszczącym, nie wiem, czerwone plamy. Kiedyś uczulały mnie kosmetyki, musiałabym spróbować jeszcze raz, żele pod prysznic z Balea.
Najczęściej te kokosowe. Wiecie, kokos mnie nie uczula, bo jadłam świeży i tak jak na Dominikanie pina colada, no to też macie tam kokos, wodę z kokosa wypiłam i nic mi nie było, a, a kosmetyki w jakiś sposób z kokosem mnie uczulają. Nie mam pojęcia. Balea to taka tańsza firma, czasem fajne kosmetyki mają. Pięć opakowań y, chusteczek y, do czyszczenia, tam wiecie, kurze czy jakieś tam coś chcecie przetrzeć. Ostatnio się wzięłam na łatwiznę i wiecie, <laughs> zamiast namoczyć ściereczkę, wiecie, wodą, to ja ciach y, tą ściereczką. Y, ładnie pachnie, bo cytrynowe, y, z Rewe, z, z firmy Ja. Y, przetrę i koniec. I szybko jest posprzątane. Stwierdziłam, że jak ja się dzisiaj tak nagadam, to ja nie będę miała siły gadać w audycji. Pasta do zębów, żele pod prysznic, oczywiście damskie, ten z Palmolive mi podpasował, ten z relaksem super jest. I o, tutaj macie um, kokosowy, um, kokosowe fa i ten na przykład mnie nie uczula, więc nie wiem, nie wiem co to było w tym, w tym Balea, co było w tych żelach pod prysznic. I one są tańsze, bo one w promce po euro kosztują, także spoko i dlatego je też kupuję, bo tanio. Dezodorant, z którym się nie rozstaję, używam tylko ten, ten najbardziej mi odpowiada, nic mi się po nim nie dzieje. O, coś co lubię, czyli zapachy, kochani, do dyfuzora z firmy Aril i ja go kupuję w Biedronce i dwa zapachy zużyte i powiem Wam, ten różowy jest ok, ale ten, ten jest o zapachu wanilii i drzewa sandałowego, prawda? Ja. I powiem Wam, że jest, yy, użyję tego słowa, amazing. <laughs> No spoko jest. Ten już tak mniej, ale też ładny, też ładny, ale ten zielony, ten z, z dżunglą, yy, właśnie on mi został jeszcze i no w ogóle nie kupiłam tym razem w Biedronce tych zapachów, a ja je bardzo lubię, a mi się skończyły, no i yy, mam dwa ostatnie, ale ten jest yy, piękny, ten jest piękny, także miałam krem z Ziai, oczyszczanie, Do skóry normalnej, tłustej, mieszanej, liście manuka, krem mikrozłuszczający z kwasem migdałowym na noc. Kiedyś bardzo lubiłam firmę Ziaja, głównie z Ziai używałam kosmetyki, no ale tutaj nie mamy w Niemczech. Musiałabym zamawiać online, ale powiem Wam szczerze, że ja jednak wolę stacjonarnie pójść do sklepu, wiecie. Mało rzeczy zamawiam online i musiałabym w Polsce sobie kupić, chociaż stopy mi podpasowały żele <clears throat> do twarzy i no nie kupiłam, byłam w Polsce, nie kupiłam, po prostu, wiecie, wszystko szybko i nie było czasu i jest spoko. Nie dokończyłam go do końca, ponieważ się przeterminował, nie będę tam używała przeterminowanych. I perfumy do tkanin Eden, takie z Biedronki oczywiście. I powiem Wam, że ładnie pachniał. Nie wiem, ktoś mi pisał, że takie niebieskie są bardzo ładne, ale w sumie to nie jest niebieski, to jest taki zielonawy. Nie wiem, czy faktycznie jest jeszcze jakiś niebieski, czy to o ten chodziło. No ładny, ładny, ale ten różowy, ciemny jest najładniejszy, najbardziej intensywny. Serum nawadniające z kremem wygładzającym z Eveline. Bardzo mi podpasowały kosmetyki z Eveline i no, z serduszkiem jednak z nimi zostaję. To serum bardzo ładnie pachniało. Widzę, że tu o jeszcze resztki są. Także zostawię sobie, zużyję do końca. Użyłam tutaj tej maseczki Bubble Creme Mask z Action, ale powiem Wam szczerze, że jakoś czy tak mi wyczyściła te pory, to nie powiedziałabym, i się pieniła i tego mnie to denerwowało, więc <laughs> szybko ją zmyłam, ale coś, co ja lubię, no to maseczki z kolagenem z Eveline, to jest coś, co mogę polecić. Tu miałam maseczkę z Sephory, nawilżającą, spoko. W Polsce kupowałam kalendarz adwentowy i dostałam maseczkę, ale nie pachniała. Albo ja mam popsuty nos. Maseczki z Schaebens, truskawkowy peeling z kolagenem i nawilżająca z aloesem, firma Schaebens. Zawsze z niej też kupuję maseczki. Tu miałam takie mm, kapsułki z kolagenem, też zużyte. Jaki był efekt po tym? Powiem Wam, że chyba nijaki. Coś, co lubię z Douglasa, to ampułki z witaminą C.
W środku są ampułki, ja zuży-, ile ich jest zawsze pięć, i o, chyba to dwanaście euro jakoś kosztuje i bardzo fajne są te ampułki, bo faktycznie po tych ampułkach jest taki efekt na twarzy, taki glow. Najlepiej je użyć właśnie pod make-up. Jak wiecie, że gdzieś wychodzicie, to nie wiem, na imprezy czy coś, to właśnie te ampułki są fajne i z tego właśnie są jeszcze nawilżające, które czasem kupuję. To też są spoko. Jednak nie takie małe denko. Ja myślałam, że to malutkie denko będzie, a jest większość. No i kochani, zapachy, zapachy, zapachy. Na pierwszy rzut leci e, Mugler Angel. I tak, e, Mugler Angel, kochani, nie podpasował mi ten zapach. E, fiolki widzę, że wyrzuciłam, a zostawiłam opakowania. Wykorzystałam na wyjeździe i powiem Wam, że nie utrzymywał mi się na ciele tak długo, jakbym chciała. Przede wszystkim ja go tak nie czułam na sobie, a ja lubię zapachy czuć. Lubię czuć, że pachnę. I nie podpasował mi, bo tak jak spryskałam ciuchy, to ja na drugi dzień nie czułam tego zapachu, albo mam coś z nosem, choć mm, nie wierzę w to, albo y, po prostu ostatnio mam y, wenę na takie mega mocne, intensywne zapachy. I to jest, kochani, słodki zapach o aromacie czekolady, karmelu i miodu. No i właśnie ten zapach miodu, faktycznie coś tam można takiego wyczuć. Nuty truskawki, kokosu, bergamotki, wanilii, piżma, drzewa sandałowe, jaśmin, konwalia, róża oraz orchidea. Dużo, dużo y, takiej egzotycznej trochę mieszanki, gdzie lubię egzotyczne zapachy, ale ten, no jednak fioletowy Mugler y, Alien według mnie jest najlepszy. I tu coś, co pokochałam, pokochałam ten zapach, to jest y, Montblanc Signature y, i wygląda tak flakon y, i to jest mega, <laughs> mega ten zapach, on, on bardzo mi się długo utrzymywał, zwłaszcza jak sobie psiknęłam go tutaj, wiecie, w biust i on mi się tak jakby ulatniał i ja to właśnie czułam na ciuchach mega, dopóki nie wypierzecie, utrzymuje się. No tak było w moim przypadku.
E, czuć ten zapach na ciele, dosyć też długo się utrzymywał i bardzo mi podpasował. I to jest zapach świeży, owocowy, to jest zapach klementynki. I potem są takie jakby nuty kwiatowe, rozwijające zmysłowy bukiet uwodzicielskiej magnoi, magnolii. Magnolia pięknie przecież pachnie. Ylang, ylang i piwonia. I całą kompozycję zamyka w sumie wanilia, piżma i żywica benzoesowa. Także piękny, piękny bukiet zapachów, ładnie skomponowany, ładnie skomponowany zapach i bardzo, bardzo go polecam. Jest właśnie z tych wyższych półek, bardzo mi podpasował i następne po Chloe, jak mi się skończy Chloe i Versace, kupię właśnie te. Będę czyhać na, kochani, czyham na mm, promki. I kolejny Montblanc, e, Montblanc e, Signature Absolue. E, wybaczcie mi, jak źle wymawiam. I tu jest nuta mandarynki, gruszki, e, różowy pieprz, e, tuberoza, e, plumeria, cedr, fasolka, tonka. I dlatego on mi tak nie podpasował, bo nie idzie w kierunku, jest bardzo podobny w sumie tutaj, bo jest ta tutaj mandarynka i jest wyczuwalna, ale w jakimś filmie y, moim mówię o tych zapachach i chyba mi tu w ogóle ananasem zajeżdżało, y, zajeżdżało, pachniało, kocham ananas. Y, pachniało mi trochę ananasem, ale nie przypasował mi tak ten zapach jak ten tutaj, także ten to sercem jestem z tym zapachem. No i tak wykorzystane próbki z Douglasa. I dajcie znać w komentarzach, jakie kosmetyki Wy polecacie. Polecaliście mi coś tam, em, chyba podkład właśnie ten z Eveline. Ja go gdzieś tutaj mam. W poprzednim filmie mówiłam o nim. A, tu, śle-, ślepa jestem. I powiem Wam, że trzymam go na twarzy już jakieś y, dwie godziny, trzy. Na razie się ok zachowuje. W jakimś tam innym filmie jeszcze może o nim opowiem, ale taki tańszy zamiennik i faktycznie polecaliście mi y, taki podkład i y, róże chyba, ale wiecie, ja różu nie używam, nie będę kupować kosmetyków, których y, po prostu nie używam. Jakoś nie lubię, nie pasuje mi chyba róż, tak uważam. Także dajcie znać w komentarzach, czy używacie jakieś kosmetyki tutaj, które dziś pokazałam.
E, Denko odhaczone, zakupy odhaczone. I dajcie znać, czy Wam e, umiliłam troszeczkę czas e, przy kawce, herbatce, co piliście, dajcie znać, a może winko. <laughs> Życzę Wam mega pozytywnego dnia i kochani, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!